Siemaneczko, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj będziemy dalej przechodzić FNAFa Security Breach. Jest to już czwarty odcinek z tej serii, a więc nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczka, aby być na bieżąco z nowymi filmami. A więc teraz zapraszam do oglądania. W poprzednim odcinku nas porwała Vanessa do tego backstage'u, czy jak to tam nazwać.
Where am I? Look at all this stuff. Freddy? Freddy, are you there? I'm trapped.
I'll bet you think you're real clever, Gregory. Yeah, I know your name. You're in big trouble. This is not the night to be wasting my time.
No ciekawe, skąd zna nasze imię.
So, you are going to wait right there in Lost and Found until your parents or the police arrive.
Było wiele teorii. O i teraz pani.
Are you having fun yet?
No to zaczyna się niezły odcinek. Teraz musimy... Czy ja nie mam baterii w latarce? On to... O... Nieźle, nieźle. Mamy śrubokręt. Mamy ładowarkę do latarki. Nie wiem, czy zdążę ją naładować. Ona już tu jest. Dobra. Szybko. Ona teraz tutaj idzie. W ogóle jakie glitche są, jak ona koło nas przechodzi. Były teorie, że Gregory jest robotem, ale kto go wie. Dobra, niech przejdzie. No cały czas tutaj krąży. Jeszcze stawbot. Chyba możemy uciekać do windy. Gdzie ona tam jest? Gdzieś chodzi. No to zobaczymy. A już glitche się zaczynają, to uciekamy do windy.
Freddy, help! The Rabbit Lady's found me!
Co jest z Freddym?
If you get this message, come to the Roxy Raceway Second floor. I piled up some boxes so you could hop over the construction fence and find me.
Freddy'emu coś Vanny zrobiła.
Someone is jamming my communication signal.
Czy tam Vanessa, nie wiem, czy Vanny to Vanessa.
Come to the Roxy Raceway.
I can hear you. I'm on my way.
W ogóle możemy chodzić tutaj po brzegach windy. Ciekawe, czy po aktualizacji Vanny bardziej będzie aktywna po mapie i będzie nas ganiać.
For your safety, please stay clear of the doors.
O! Tego tekstu chyba nie było, co nie? Nie było kiedyś. Dobra, jesteśmy na miejscu. A za mną się drzwi otworzyły. Okej. I co my mamy robić teraz? Misję. Użyj staku skrzynek, aby znaleźć Freddy'ego w Roxy Raceway. Okej. Czyli to tam gdzieś na wprost. Staffboty już patrolują. Słyszę Vanny. Nie wiem, czy właśnie będzie bardziej aktywna. Dobra, ja zapieszę grę i udamy się do Freddy'ego. Zobaczmy, co się stało tam. Podładowałem latarkę. W ogóle tutaj możemy się schować, jak coś. Jakby nas jakiś Monty gonił. Upewnię się, czy tam nie ma prezentów i zaraz tutaj pójdziemy. Bo coś mi się kojarzy, że tam coś było. Tutaj nie ma. Jakieś kroki słyszałem. O, jest walizka. Jest walizka. Bierzemy ją. Tutaj Vanny gdzieś w pobliżu jest. To powtórzyło się ponownie. Ciekawe co. Tutaj to jest Fazer Blast. Potem będzie chyba misja. O. Bot. Dobra. I tutaj wskakujemy.
Biedny Freddy, co ci zrobiła ta Vanny?
Freddy, are you okay?
No nie za bardzo chyba, Gregory, co nie?
There you are. I was so worried. I waited and waited for you. I missed the hourly recharge and have been trying to get down to parts and service. I think something is wrong.
Is there anything I can do?
Help me get to parts and service.
Biedny Freddy.
Of course I will.
Trzeba cię naprawić.
How do we get there?
It is down under the main stage. Normally the stage lift takes me down there after every concert. That is really the only way I know how. Use that door behind me. It will take you to the rehearsal room on the other side of the building.
No to są te drzwi.
Look for a backstage pass, then find a way to turn on the lift.
A musimy znaleźć
Good luck, superstar.
ten bilet.
Entering rest mode.
Dobra.
Okay, I'll do my best.
To się wykona. Tylko się jeszcze tutaj trochę rozejrzę, czy nie ma jakichś niespodzianek. Tutaj jest. Ciekawe, co dostaniemy. Maska Roxy, no. <laughs> Nie wiem, czy nam się przyda. Bo tutaj nic nie ma. Nie mogę się tam przedostać. No więc zapiszemy grę o klozet. <laughs> Toj, toj. Więc jedziemy tam. Bardzo mi się podoba ten ambient. Taki mroczny. I o, tu Roxy jest.
Are you lost?
To się zapowiada nieciekawie. To są te magazyny, co nie? Grę mi przywiesiło, ale już wszystko działa. Dobra, może ja najpierw na kamerach sprawdzę, jak jest sytuacja. Loading, tak. To potem to wykonamy. Teraz musimy znaleźć ten bilet wiadomości.
Zapłaciliśmy za skarga klienta, zapłaciliśmy za ten pakiet deluxe. Freddy załamał się, gdy tylko pojawił się na scenie. Zapłaciliśmy, aby... Gdzie to było? Aby był przy stole i zaśpiewał z okazji urodzin. Miał dać jej tort. Urodziny mojej córki zostały zrujnowane. Żądam zwrotu pieniędzy. Ciekawe, co się <laughs> stało. Tutaj food storage. W kuchni wszystkie materiały spożywcze muszą być bezpiecznie przechowywane w momencie zamknięcia. Chica została przyłapana na jedzeniu z śmieci kuchennych po godzinach. Naprawy konserwacyjne są kosztowne i będą pochodzić z pensji personelu kuchennego. <laughs> Nie wiem, co tej Chice odbiło. Dobra. Może kamerę sprawdźmy. Gdzie jest Roxy? Mama mnie się nie wczytuje. No i jesteśmy w niefajnej sytuacji. Jeszcze gra mi przycięła znowu.
Hey kid, come on out. We're only trying to help.
Może teraz załapał ją te kamery. A, czyli tam jest. Dobra. Spoko. Może uda nam się. Z te staboty.
Are you
Kucaj, Gregory nie może nas zobaczyć. Nikt. Ja nie wiem, gdzie ta kamera jest. Widzę, że gdzieś tam chodzi.
Don't be scared.
Aha, dobra. Dobra, to my jeszcze sobie poczekamy. Ten staffbot tutaj lubi chodzić. Znaczy jeździć, o, bo koła mają. Nie wiem, z której strony.
Sneak away.
Dobra. Dobra. Uciekamy. Uff, z cudem uszliśmy. Z cudem uszliśmy, ale jakoś to się udało. Tutaj kamera się świeci.
To znaczy, że jest sprawna, no. Tutaj trochę z botami się pomęczymy. Dobra. Staw boty. Najgorsze roboty, jakie tylko mogły być we FNAFie. Są tak upierdliwe. O, dobra, dobra, dobra. Przepuszczam cię i idziemy dalej. Jakiś pokój. Sprawdźmy to, czy tutaj nic nie ma. O, prezent. Bieremy prezencik. <laughs> Bieremy. El Chip Pinata, fajnie. Drugi pokój, tutaj są jakieś barierki i nic poza tym. Poczekam, aż staw przejedzie. Nie wiem, czy to są kamery. Bateria nam pada w latarce. My jesteśmy gdzieś z tyłu. Okej. Czyli jak on tutaj przejedzie, to możemy spokojnie iść. Ukryjemy się tutaj. Normalnie jak ten ninja. Tutaj nic nie ma chyba. To jest jakiś warsztat Henry'ego może. Nie wiem, czy Henry w ogóle żyje we FNAFie Security Breach. Ciekawe, kto jest teraz posiadaczem tej całej placówki. Bo Henry się spalił w FFPS-ie razem z robotami. Dobra, niech przyjedzie ten stawbot. O nie, o nie, o nie. Chowamy się tutaj. Czekajcie, bo ktoś do mnie dzwoni. Muszę zrobić pauzę. No dobra, już z powrotem jestem. Muszę odebrać telefon. A w ogóle jak mi teraz laptop zaczął chodzić, pokażę wam w opcjach, że wszystko na ultra jest i pewnie dlatego. Ale o dziwo się nagranie nie ścina, ale żebym nie zakraczył, nie, znaczy nie zapieszył. Nie wiem, gdzie jest teraz Roxy, bo z rytmu wypadłem.
O, tutaj idzie, tam do tych drzwi. Nie, nie no, nie no. Tak nie miało być. Mamy 5 jumpscare'ów na koncie. Ach, to wszystko przez te telefony. Eleven ma rację, żeby nie odbierać podczas nagrywania telefonów. Bateria się trzyma, jak na razie będę oszczędzał latarkę. Jak ja nie cierpię staffbotów. Przez nie są kłopoty. Dobra, mamy. Uff. Wraca. O nie, o nie. Nie wiem, jakim cudem. W którą stronę ja idę. Cholipka. Jesteśmy u celu.
Freddy said I can find a backstage pass around here somewhere.
To jest jakiś odkurzacz. Nielicencjonowany. <laughs> Zapiszemy grę. Okej. Okej, jest git. Tutaj jest jakieś pomieszczenie. Sprawdzimy je. U, ciekawe. Sprawdzimy to. O, upgrade do latarki. Nie spodziewałem się tego. Ale to nam się bardzo przyda. Zobaczymy, co jest dalej. Tutaj jakieś kartony, pudełka. A to jest wyjście. Tutaj, gdzie przyszliśmy. Ok. To taki mały magazynek, można powiedzieć. I co my musimy tutaj znaleźć? Znajdź tą kartę dostępu, czy jakiś bilet. O, torba. Walizka, torba.
Co tam pisze? Party full? Czy to, co to było? Dobra, przeczytam to. Nie, to my czytaliśmy, że tam była skarga na Freddy'ego. Food Storage też czytaliśmy, ale to pewnie jak Roxy nas zaatakowała.
Are you lost?
To dlatego to było niedostępne. Ładuję sobie latarkę. Okej. Czyli teraz jakaś inspekcja, kontrola AC. Dziękujemy za skontaktowanie się z wykonawcami budynków niskobudżetowych. To jest niskobudżetowe, ja bym mówił, że to jest wysokobudżetowe. Okej, przeprowadziliśmy wstępną inspekcję i nie znaleźliśmy nic złego w twoim systemie wentylacyjnym. <laughs> Odgłosy, głośne brzęczenia, walenia, skrobania to chyba chodziło o Montiego, co nie? Które zostały zgłoszone, nie wydają się być odtwarzalne. Zadzwoń do nas, jeśli to się powtórzy. Faktura w załączniku. Kate. Okej. Co tam było następne? Hi Dave. To dostaliśmy, jak Chica nas ganiała. Cześć Dave, skarga klienta. Powinieneś zadzwonić do Dave'a, on jest do bani. A, zwolnić. Przepraszam za moje tłumaczenie. <laughs> Powinni zwolnić Dave'a. Nocne terrory, to będzie ciekawe pewnie. Też skarga klienta. Mój syn nigdy nie miał problemów ze snem, ale po spędzeniu wieczoru w przedszkolu nie chce już spać przy zgaszonym świetle. <laughs> To pewnie chodziło o Moondropa. Po prostu płacze i płacze, a potem, kiedy pozwolę mu zapalić światło, moczy łóżko. Aha, to było nawiązanie do Moondropa i Sundropa. <laughs> Nieźle. Będą płacić klientom odszkodowanie. Następne. Przywrócona pizza. Skarga klienta. Zamówiłem pizzę, była dziwna. Niektóre kawałki miały różne rozmiary lub nie pasowały do siebie, jednak jeden kawałek miał nawet różne dodatki. Czy odzyskałeś starą pizzę z kosza? <laughs> Nigdy tu nie wrócę, chyba że dostanę ją jakąś dużą zniżką. Zła mama. <laughs> Nieźle. Freddy Fazbear Pizza nie dba o swoich klientów, no. Następne. To znowu się dzieje, skarga klienta. Dlaczego ponownie otwarto? Wszyscy pamiętają, co się stało z tymi dzieciakami.
No, nawet ja wiem, <laughs> że zostały zamknięte w strojach sprężynowych. Ha, no, to jest FNAF. To jest normalne. <laughs> Dobra, czytamy dalej. To ja nie wiem, co to jest. Jakiś understudy? Nie wiem. Dobra, czytamy. Czekajcie, czekajcie. Gdy Bonnie nie działa, robimy z Montiego nową bestię, co... Nie, że Montiego do basu, a basistę, no. Basistę części, no, Parts and Service wykonały już odpowiednie regulacje, to może być dobra rzecz. Monty mógłby być nawet bardziej popularny niż Bonnie. No nie wiem. Nie wiem, ja bardziej wolę Bonniego od Montiego. Nie wiem, jak wy możecie się podzielić swoją opinią w komentarzach. Co wy o tym sądzicie? Jakoś Bonnie mi bardziej do gustu przypadł. Dobra, musimy znaleźć ten fotopas. To jest jakiś prezent, bierzemy go.
Now I should be able to find the lift controls.
Mamy. A to był tam... A zresztą nic nie miałem powiedzieć. Podładujemy latarkę. Misje jakieś. Znajdź tę kontrolę w biurze backstage'u. Okej, no to wychodzimy.
Are you lost?
Nie. A Monty już tam szaleje. Ennard. Jest Bonnie, tylko jako tektura. Tak by mógł wyglądać, tylko że nie ma twarzy. Pokój Chiki. Możemy już wejść. A poziom 5 dopiero. Pokój Montiego, Roxany i Freddy'ego. Ciekawe, gdzie jest pokój Bonniego i Foxy'ego. A to nie tu wchodzimy, dobra. Bo zabawki z tego. Z FNAFa 4. W czwórki. Dobra.
To jest jakaś sterownia czy coś takiego. Tak. Tak, to jest kamerownia jakaś. To jest alarm jakiś. No to czyli ta główna centrala. Bo ktoś tutaj w Pythonie programował. <laughs> Nie, w Pythonie jest inaczej, to chyba Java albo coś. Jakiś inny język. Co ja mam tu zrobić? A. Okej, no to więc to będzie na następny odcinek, więc dziękuję wam za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, subskrypcji oraz dzwoneczka, aby być na bieżąco z moimi nowymi filmami. No i widzimy się w następnym odcinku, więc do zobaczenia i cześć.